Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Jest 20 godzina, kiedy to nagrywam, czyli już czwarty odcinek jednego dnia. Jeżeli to się w ogóle nagrywa. Nie no, wcisnąłem przycisk nagrywania, więc się chyba nagrywa. Dobra, Lukas pojechał do domu. Czytaj magazyn o grach. Oddaj na makulaturę. Oddaj na makulaturę to też. Dobra. Spoko. Fajna muza, ale nie bardzo fajna. <laughs> Dobra, spoko, to jest akurat dla Lukasa. Nie macie, kurde, jakiejś półki czy czegoś. Dobra, posprzątaj. Weź resztki. Nie, w sumie niech tam będą. O! Nie, ten kotek naprawdę będzie miły i sympatyczny dla naszych simów. Później jak z niego wyrośnie tygrys, to będzie naprawdę miło się z nim spędzało czas. Ty jeszcze nie gadałaś z naszym kotkiem, kochanie.
Wafadas. Usafas.
Daj przysmaczek, daj przysmaczek.
Uzibalam. Balam.
No co? Trzymaj.
Da. Oh, Ifi. Ushiwa. Olabata.
Za ile ty dorośniesz, kotku? Za 2 dni. Trzeba będzie ci urodzinki zrobić. <laughs> No tam później takie coś, takie coś, takie coś. Do szkoły cię będzie trzeba wysłać. <laughs> Na studia. <laughs> Później do pracy. <laughs> I emeryturka. I emeryturka. Podlejesz nasze simoleony, kochanie. A, kabel od PSP, kabel od PSP. O, jest. <laughs> Kanapki, tosty z serem. Pięknie. Ale przy okazji muzykę zmienisz.
Ooh, Ram. And Radatis.
Nie ma go w domu. Kurde, no muszę powyłączać tą muzykę i włączyć swoją. Będzie chyba lepiej. Poczekaj chwilę.
Nib. Promenade.
No dobra, zaraz ci dam dokończyć.
Halu.
Tylko zmienimy muzykę na bardziej moje klimaty. Trzeba będzie kupić gitarę. Na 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 na. Już? Byłem wczoraj na wakacjach. Zjadłem kilogram suszonych grzybów. Tak mnie suszyło. Napiłem się wody. <laughs> Dobra, nieważne. Ojeju, jeju. Wait, śpi? Kurde, no jakbym nie czytałem, więc nie wiedziałem, czy to kotka, czy kot. No nieważne. Ale muzyka fajna. Dobra, tym razem wiem, o której dokładnie skończyć, ponieważ... Oła, zacząłem o 20 równo. Więc mamy tak mniej więcej 28 minut nagrywania. Tyle mogę nagrywać, ponieważ tyle mój aparat nagra obrazu z kamerki, z aparatu. A, stimoleny urosły. Zbierz i podlej. Dużo urosło? Dużo, dużo, dużo urosło? Ile urosło stimoleonów?
Laurenta. Up. Jim. Aha.
Ha! 40! Zawsze coś. Dobra, kiedy on wraca z pracy? O 16, 2 godziny samo. Oj, kochana. Kochanie moje ty. A posprzątaj trochę w domu może, co? Nie no, nie majsterkuj, bo to będzie grubo.
W ogóle ty coś potrzebujesz? Nie, ty. Nie, raczej <laughs> na razie nie. Tak go musimy trochę nauczyć, żeby on był dobry we wszystkim, co robi. Wiecie co? Mam pomysł. Mam taki pomysł. Ale to chwila. O właśnie, bo za niedługo nowy rok. Trzeba będzie Sylwestra zrobić. Yeah, yeah, yeah. Oj dupa, nie zrobimy jednak tego. Ponieważ ja idę do pracy Faustyną i nagle wracam drugi ja. Czekaj, Faustyna ma w środę, czwartek, a mamy piątek. A, fuck. No nie bardzo nie ma jak spędzić czasu razem. Trochę lipa. Dobra. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Kurde, coś jakoś nawet nie używam mikrofonu, żeby nagrywać, ponieważ później ten dźwięk nie jest równo i muszę sam nagrywać, chyba że oddzielnie bym nagrywał dźwięk, ale nie mam wtedy czym. Mógłbym Audacity, ale no dużo problemów, a później dużo wycinania, prawda? I nie chce mi się tak tego robić. I tak mam dużo montowania, ponieważ muszę kamerę dopasować z tym, co się dzieje na ekranie. Dlatego klikam i patrzę na przykład, czy jest dobrze w jakimś tam momencie. Ha! Sprinter klawiatury. <laughs> Znowu dostaliśmy awans w tej samej pracy. Bardzo dobrze. Cześć, kochanie. Kocham cię. Niestety musiałeś do pracy. A on pójdzie spać. Normalne. O której ona wraca? Kochanie, o której wracasz z pracy? 22. Kurde, w niedzielę też muszą pracować. A, ty masz wolne. Dzisiaj. A, no tak. Czekaj, środa, czwartek. Ha, w środę możemy zrobić wiadomo co. Impreza. No, przyspiesz.
Kotek tam o siebie zadba, tylko musimy mu jeść dać w sumie. On taki leniwy trochę będzie. I będzie cały czas spał. O, simoleony mi urosły. Ej. Dobra, przyspieszymy go. Podlej, podlej. Kota byś zdeptał głąbie. Yeah, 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 yeah. Dobra, Faustysia przyjdzie. Ona się wykąpie i będzie spała od razu. O, kochany.
Janisha.
No i
Rosa Senekash.
baw się w kocie figle. No i Faustysia kochanie wróciła.
Torino. Nabadobo. Neje.
Wiesz, bo trochę mało czasu ze sobą spędzacie, kochanie.
Jedi. Tushi. Oh.
Chcesz mieć szynszylę w domu? Nie, ja nie chcę mieć szynszyli w domu. Przeziębiłeś się?
Gashwe.
Korshan. Elaganda.
Chwilkę, poczekaj. Ona już zaraz wychodzi. W sumie już możesz wyjść. Kibel się zapchał. Ulga braci Rurowskich. Jak tam 13 minut dopiero odcinek, to jest 12 dokładnie. Nieźle. Ja muszę trochę się po prostu pomiziać. Możesz iść spać, kochanie. Albo nie, czekaj. Skorzystaj.
Ooh. Ooh. Basata. Oh, Lassie.
Dobra, już się przesunął.
Lick carb.
Nie. Skorzystaj. I śpi. A ty się wykąpiesz. Musimy większą łazienkę mieć, ponieważ mało miejsca w niej. Jest w niej mało miejsca. No już idę.
Dondish. Igwe.
Wykąp się. A potem pójdziesz spać. No teraz już wiem, że wait dziewczynka. Lipa. <laughs> Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Yeah, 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 yeah. Jeszcze podlejesz na dobranoc. Muza dobra. Aha. I wyłączysz. Żeby nie było przypału, kurde, z prądem później. O nie, niestety, dobra, kończymy odcinek, bo mi wywaliło właśnie Simsy. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Sorry za krótki odcinek, no niestety po prostu miejsca koniec na dysku. Na razie.